Pododdział spocznij.
Szanowni Państwo, jak co roku zebraliśmy się przy pomniku Gloria Victis wśród grobów powstańców warszawskich, Państwa przyjaciół, kolegów. Zebraliśmy się tu, aby złożyć hołd poległym, przywołać ich pamięć i przekazać naszym dzieciom, wnukom wartości, za które Państwo walczyli razem z nimi i za które oni zapłacili najwyższą cenę, cenę życia. Pochylmy się nad ich grobami w ciszy i zadumie. Przekażmy pamięć o tamtych bohaterskich dniach i ludziach, tym, którzy przyjdą po nas. Póki pamięć trwa, oni żyć będą. Po wybrzmieniu syreny uczcijmy minutą ciszy pamięć bohaterów Powstania Warszawskiego.
Pododdział baczność. Na ramię broń. Prezentuj broń. Na prawo patrz.
Pododdział baczność. Na ramię broń. Do nogi broń. Pododdział spocznij.
Szanowni Państwo, o odmówienie modlitwy w intencji poległych powstańców prosimy Jego Ekscelencję księdza biskupa Wiesława Lechowicza, biskupa polowego Wojska Polskiego.
Módlmy się wspólnie w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Za wszystkich żyjących powstańców warszawskich, za wszystkich tych, którzy walczyli o wolność i niepodległość naszej ojczyzny. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Polećmy Bożemu miłosierdziu wszystkich, którzy zginęli za wolność i niepodległość naszej ojczyzny, wszystkich zmarłych warszawskich powstańców.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Powierzmy Panu Bogu całą naszą Ojczyznę, prosząc, aby dar wolności i niepodległości, wysłużony za cenę krwi powstańców warszawskich, był przez nas zachowany i pomnożony. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na całą naszą Ojczyznę i niech pozostanie z nami na zawsze. Amen.
Pododdział baczność! Dla uczczenia 79. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego salwa honorowa. Pododdział spocznij. Do salwy honorowej trzeba. Salwą! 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 Pododdział spocznij. Pododdział baczność. Na ramię broń. Prezentuj broń. Na prawo chodź. Pododdział baczność. Na ramię broń. Do nogi broń. Pododdział spocznij.
Ceremonia uroczystego złożenia wieńców pod pomnikiem Gloria Victis.
Prosimy delegację o ustawienie się za wieńcami.
Pododdział baczność! Na ramię broń! Prezentuj broń! Na prawo patrz!
Wieniec składa prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda. Panu prezydentowi towarzyszą uczestnicy Powstania Warszawskiego Jakub Nowakowski i Janusz Walendzik.
Wieniec składają marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej Elżbieta Witek wraz z wicemarszałkami Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej Małgorzatą Gosiewską i Małgorzatą Kidawą-Błońską. Wieniec składają profesor Tomasz Grodzki, marszałek Senatu Rzeczypospolitej Polskiej oraz Gabriela Morawska-Stanecka, wicemarszałek Senatu Rzeczypospolitej Polskiej. Wieniec składa prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki. Od mieszkańców Warszawy wieniec składa Rafał Trzaskowski, prezydent miasta stołecznego Warszawy, wraz z delegacją w składzie Jerzy Mindziukiewicz, wiceprezes Związku Powstańców Warszawskich, Janusz Komorowski, członek Prezydium Zarządu Głównego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, Andrzej Marasek, przewodniczący Zarządu Głównego Stowarzyszenia Szarych Szeregów, Bogusław Kamola, prezes Zarządu Stowarzyszenia Żołnierzy Armii Krajowej Żywiciel i Miłośników ich Tradycji, Janusz Maksymowicz, Związek Powstańców Warszawskich.
Pododdział baczność! Na ramię broń! Do nogi broń! Pododdział spocznij!
Szanowni Państwo, uroczystość zakończy odprowadzenie wojskowej asysty honorowej i pocztów sztandarowych.
Pododdział baczność! Na ramię broń! Prawo zwrot! Za mną marsz!
Bardzo Państwu dziękujemy za udział w uroczystości. Informujemy, że osoby, które zechcą udać się na uroczystość przy pomniku Polegli Niepokonani na cmentarzu Powstańców Warszawy na Woli, mogą skorzystać z dwóch autobusów, które odjadą z dawnej pętli autobusowej przy budynku zarządu cmentarza w godzinach 17:50, 18:10. Dodatkowo informujemy, że na cmentarz Powstańców Warszawy można dojechać ogólnodostępną autobusową linią 912. Raz jeszcze dziękujemy Państwu za udział w uroczystości.